Kocur żył tak, jak chciał. Co dzień inne plany miał, by zdobyć wszystko i sfilmować w mieście swym. Potem pochwalić się na kanale Urbex Week Up, bo swoją pasją chciał zarazić także nas.
Pewni ludzie tak potrafią się ustawić, że dyktują swoim bliźnim, w co się bawić. W co się bawić, jak się bawić i jak pląsać, i ten bliźni nie ma prawa się nadąsać. Nie jest ważne, czy trop słuszny, czy niesłuszny, w korowodzie naród musi być posłuszny. Więc gdy taki ktoś przypadkiem weźmie kota, to się pewnie wciąż w bezsilnej złości miota. Nie ma mowy o godności czy o wstydzie. Facet krzyczy: chodź tu, kocie. I kot idzie. Z podniesioną dumnie głową i ogonem ten kot idzie tylko w całkiem inną stronę. A ja tylko ubolewam nad tym stanem, gdy ktoś aż tak bardzo lubi czuć się panem. Gdy wybierać zatem przyjdzie mi ochota, to ja w roli wodzireja wolę kota.
Blackberry. La mur. Wall. Mur. Ripe. Mur. Murmur. Murmure. A ripe blackberry murmurs to the wall. Une murmure murmure au mur.
Con flores te llevaste mi tristeza, con colores dibujaste la nobleza.
Witajcie. Jestem Murmunel Uluweim'nn Frushothurrelocick dla przyjaciół Kocur. Jestem dowódcą Ziemskiej Armii Kotlandzkiej i mam dla was kilka słów. Dla nas kot to nie jest zwykła istota. To uosobienie uniwersalnego piękna. To święte stworzenie, dla którego gotowi jesteśmy poświęcić wszystko, co cenne.
Kochany synku, w dniu Twoich 22 urodzin życzę Ci, abyś zawsze potrafił iść przez życie z podniesioną głową, dumny z tego, kim jesteś. Aby otaczali Cię dobrzy ludzie, oddani przyjaciele, na których zawsze możesz liczyć. Żyj najpiękniej, jak tylko potrafisz i zawsze po swojemu. Miej siłę i odwagę realizować swoje marzenia i pasje. A ja nadal będę Cię wspierać, bo bardzo Cię kocham.
Kocurze, z okazji Twoich urodzin chcielibyśmy Ci życzyć wszystkiego miauczystego, dużo Kotlandii, dużo nieziemskich pieśni, wszystkiego miauczystego jeszcze raz ode mnie i od ekipy Klubu Świadomej Młodzieży. Miał, miał, miał.
Kocur, z okazji Twoich urodzin chciałbym Ci złożyć wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka, żeby Ci się ta twoja idea powiodła oraz więcej urbexów właśnie, więc żebyś coraz bardziej odkrywał nieznane. Salut!
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Kocurze. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy, dobrych ocen oraz marzeń, które sobie naprawdę życzysz. Serdecznie pozdrawiam, Maciek.
Czego życzysz kocurowi? Zaśpiewasz 100 lat?
100 lat, kocur, miau, miau!
Najlepszego życzy Wiktor.